Dzień dobry drodzy. Dzisiaj druga zasada komunikacji trudnej, komunikacji dotyczącej zmiany strategii biznesowej i redukcji pracowników. Coś, co zdarza się dzisiaj, no niestety dość często. W zeszłym, no, na, na poprzednim wideo, który poświęciłam wstępowi komunikatu Briana Czeskiego, który jest prezesem i założycielem Airbnb, tej dużej, tego dużego portalu, dzięki któremu mogliśmy bukować noclegi w zasadzie na całym świecie. Kluczowa rzecz, która, słuchajcie, jest absolutnie fundamentalna, to jest to, jak rozpocząć taki komunikat. Wiem, że liderzy mają z tym ogromny kłopot, ale wymaga to po prostu wprowadzenia trzech elementów i o tych trzech elementach mówiłam w poprzednim filmie. Przypomnę tylko, że kluczowe jest to, aby lider powiedział, w jaki sposób podejmował decyzję, po drugie, co ma zamiar, zamiar zrobić dla tych, którzy niestety będą musieli opuścić organizację, co jak wiecie się bardzo często zdarza, no i co będzie dalej, jak firma będzie wyglądała. Dzisiaj idziemy do drugiej zasady, do takiego też pytania, które ja bardzo często zadaję, czy warto i czy należy z punktu widzenia lidera komunikować w organizacji kontekst biznesowy, z którego wynika podjęcie decyzji, czy może komunikowanie samej decyzji, którą podjęliśmy. Dla przykładu powiem Wam, że jeden z moich klientów organizuje w swojej firmie webinary poświęcone y, analizom rynku, dzieli się po prostu z menedżerami, mogą też uczestniczyć w tym szeregowi pracownicy, aby bardziej rozumieli, z czego wynikają podejmowane decyzje przez zarząd. Myślę, że bardzo ciekawe narzędzie do komunikacji wewnętrznej. Jeżeli takie analizy rynku są Ci bliskie i chętnie się z nimi dzielisz, możesz z niego zrobić narzędzie do komunikacji wewnętrznej. To też jest element bardzo, wa- bardzo ważnego tego wewnętrznego umacniania marki, marki osobistej. Czyli pamiętajcie, pierwsza, pierwsza zasada. Czy jest Czy warto w ogóle mówić o kontekście biznesowym? Drodzy, no musicie mówić o kontekście biznesowym. Ludzie muszą wiedzieć i rozumieć, chociaż ja wiem, że ten poziom czucia tego, co człowiek czuje oglądając taki, taki przekaz, czy, czy słuchając takiego lidera jest najważniejszy, jest najważniejszy, to jednak komunikowanie kontekstu, opowiadanie o tym kontekście, dlaczego podjąłem taką, a nie inną decyzję, jakie warunki ekonomiczne czy gospodarcze skłoniły mnie do tego, że taką, a nie inną decyzję podjąłem, jest rzeczą kluczową i zawsze na początku tego komunikatu, zwłaszcza jeżeli będziesz komunikował spore redukcje, na przykład w obszarze zasobów ludzkich, warto jest to zrobić. Jak to robi Chesky? Znowu wracam do tego tekstu źródłowego, macie go w komentarzu, yy, możecie zajrzeć do oryginału, ja mam tutaj takie swoje tłumaczenie. Yy, zacznę od tego, mówi Chesky, czyli po wprowadzeniu, mówi tak, zacznę od tego, zobaczcie, zacznę od tego, jak podjęliśmy taką decyzję. Czyli ja, drogi pracowniku, chcę się podzielić z tobą W jaki sposób ja tę decyzję podejmowałem? Co na nią wpłynęło? Wspólnie przeżywamy najbardziej wstrząsający kryzys naszych czasów. Wspólnie przeżywamy, wspólnie. Jak, jak podjęliśmy decyzję? Wspólnie przeżywamy. Spe- specjalnie wracam do tych fraz, żebyś je zapamiętał, żebyś je zapamiętała. I w miarę jak zaczął się ten kryzys rozwijać, yy, nastąpił zastój w ogólnoświatowej branży podróżniczej, no bo Airbnb to, to biznes podróżniczy. Znacząco uderzyło to w nasz interes, gdzie, gdzie przewiduje się przychód o ponad połowę mniejszy niż w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I teraz uwaga, dwa punkty, które są, takim, są taką bramą tego komunikatu, które Chesky podkreśla. Po pierwsze, nie wiemy, kiedy dokładnie branża podróżnicza powróci. Zobaczcie, komunikuje, czego nie wie. To jest to, co mówiłam trzy miesiące temu. Po drugie, kiedy już powróci, będzie wyglądała inaczej. Jaki to jest komunikat? Komunikat jest taki, drogi pracowniku, my nie wrócimy do biznesu sprzed pandemii, bo ten biznes się zmieni drastycznie. My jeszcze nie wiemy, w jakim kierunku, ale już dzisiaj mówimy Ci, że musimy podjąć decyzje, które będą powodowały, że będziemy mogli prowadzić bardziej skoncentrowany biznes. Bo co on mówi? On mówi tak, spośród siedmiu tysięcy pracowników Airbnb prawie tysiąc dziewięćset kolegów i koleżanek, tak nazywa pracowników, kolegów i koleżanek, będzie musiało opuścić firmę, co stanowi około dwadzieścia pięć procent załogi. I słuchajcie, bardzo ważna rzecz, oznacza to, że będziemy zmuszeni ograniczać nowe inwestycje i tutaj on dokładnie mówi, jakie, jakie będą ograniczać inwestycje, dlaczego takie i mówi, że obserwując biznes, znowu, jaki jest wniosek z tej analizy? Zobaczcie, nie przedstawia dokładnej analizy makroekonomicznej, tylko mówi, że rynek się zmienia i co to znaczy dla ich biznesu. Oznacza to tyle, i on to mówi w piątym zdaniu, mówi coś takiego. Ludzie będą wybierać miejsca bliżej domu, bezpieczniejsze, w przystępniejszych cenach i będą tęsknić za czymś, co w ich poczuciu zostało im odebrane kontaktami międzyludzkimi. Tutaj Airbnb wraca do korzeni, do tego, od czego, od czego zaczynał, czyli jak na przykład chcecie wyjechać do Paryża czy do Zurychu, to szukacie mieszkania, gdzie przyjmie Was ktoś chętny do wynajęcia pokoju, nie musicie wynajmować hotelu. Chesky mówi, że to pójdzie w taką stronę, dlatego ograniczają, pisze w tym komunikacie, zobaczcie, hotele i usługi luksusowe, bo ludzie będą, będą szukali więzi. A co daje im tą więź? No nie mieszkanie w hotelu, tylko być może u jakiegoś yy, Paryżanina w Paryżu. Bardzo ważne. I uwaga, podsumowanie. Powyższe decyzje nie są odzwierciedleniem pracy osób w wymienionych zespołach. To nie jest wasza wina. Ani nie oznacza to, że wszyscy nas opuszczą. Co więcej, zmiany dotkną wszystkich zespołów Airbnb. Wiele z nich zostanie zmniejszonych na podstawie tego, jak wpisują się w nowe plany Airbnb. Czyli jeszcze raz podsumuję. Pierwsza zasada, pamiętajcie to, co było na pierwszym filmie, czyli zapowiedz konkretne elementy, które będzie zawierało Twoje Twoje wystąpienie, Twój bardzo ważny strategiczny komunikat. Druga rzecz, pamiętaj o kontekście biznesowym. Pokaż ludziom, jak się rynek zmienił. Hmm? Na potrzeby takiego komunikatu zrób to w bardziej ogólny sposób, ale jeżeli widzisz taką potrzebę wewnątrz organizacji, możesz nawet zorganizować webinary, gdzie pokażesz ludziom pewne zależności. No cóż, yy, mam nadzieję, że, zajrzy, że zajrzycie do tego komunikatu. Mam nadzieję, że już to zrobiliście, bo jeszcze czeka nas kilka bardzo ważnych elementów, które chciałabym was, chciałabym Wam pokazać. Naprawdę fascynujących. Ale zwróćcie uwagę też na dwie frazy, które ja gdzieś w trzeciej czy w czwartej minucie tego filmu podkreślałam. A co podkreślałam? Podkreślałam to, co było na samym początku. Czeski mówi: wspólnie przeżywamy. Wspólnie przeżywamy. Zobaczcie, słowo wspólnota, zespołowość. Mimo trudnych decyzji nadal jest to dobór takiego, a nie innego słownictwa. Zostawiam Was jak zwykle z refleksją. Pozdrawiam serdecznie i do, do następnego widzenia. Dobrego tygodnia.